Są dni, kiedy czujesz, że jesteś tylko dla innych. Dajesz, troszczysz się, pamiętasz o wszystkim, myślisz o wszystkich. Pilnujesz terminów, rozwiązujesz problemy, dbasz o to, żeby innym było dobrze. A na końcu dnia orientujesz się, że dla siebie nie zrobiłaś nic. I nawet jeśli próbujesz odpocząć, nie czujesz prawdziwego relaksu. Coś w tobie jest spięte, czujesz, jakby brakowało ci powietrza. Może nawet nie pamiętasz, kiedy ostatnio zrobiłaś coś tylko dla siebie, bez poczucia winy, bez myślenia o tym, co jeszcze trzeba zrobić. Ale kobieca energia nie rozwija się w ciągłym dawaniu. Rośnie wtedy, gdy pozwalasz sobie brać. Czy potrafisz przyjmować? Czy kiedy ktoś mówi ci komplement, przyjmujesz go, czy umniejszasz swoją wartość? Czy kiedy masz chwilę wolnego czasu, potrafisz go celebrować, czy od razu szukasz kolejnego zadania do wykonania? Kobieca energia budzi się wtedy, gdy uczysz się być otwarta na przyjmowanie. Przyjmowanie pięknych słów, przyjmowanie dotyku, przyjmowanie chwili dla siebie, przyjmowanie przyjemności. Spróbuj teraz. Pomyśl o czymś, co ostatnio dostałaś, może ktoś powiedział ci coś miłego, może zaoferował pomoc, może coś podarował. Jak na to zareagowałaś? Czy przyjęłaś to w pełni, czy pomyślałaś, że nie zasługujesz? Zatrzymaj się na chwilę i przypomnij sobie, że masz prawo brać. Masz prawo przyjmować czułość. Masz prawo do odpoczynku, który nie jest nagrodą za ciężką pracę, ale naturalnym elementem twojego życia. Masz prawo robić dla siebie rzeczy tylko dlatego, że sprawiają ci przyjemność. Dziś zrób coś dla siebie bez poczucia winy. Przyjmij komplement i po prostu uśmiechnij się, zamiast go umniejszać. Pozwól komuś się tobą zaopiekować. Usiądź z filiżanką herbaty i nic nie rób przez kilka minut, niech ta chwila będzie tylko twoja. Jeśli chcesz więcej inspiracji i prostych sposobów na budzenie kobiecej energii, pobierz bezpłatny poradnik o pięciu niesamowitych rytuałach, które pomagają na nowo połączyć się ze swoją kobiecością. Link znajdziesz w opisie. Jesteś ważna. Zasługujesz na to, by brać. Pozwól sobie na to.